Czy znasz ten moment, gdy ktoś wkracza nagle w twoje życie i nic już nie wydaje się takie samo? Jakby kawałek idealnie pasował do czegoś, czego nawet nie wiedziałeś, że brakuje. Czasem jest to osoba, która pojawia się niespodziewanie, wypowiada proste słowa, ale tak głęboko trafne, że nigdy ich nie zapomnisz. Innym razem jest to ta jedna osoba, która pojawia się w najgorszym momencie, gdy wszystko wydaje się chaotyczne i w jakiś sposób pomaga ci dostrzec drogę, której sam byś nigdy nie zauważył. Ale dlaczego tak się dzieje? Czy niektórzy ludzie mają moc przekształcania nas nawet nie zdając sobie z tego sprawy? Co więcej, czy te połączenia naprawdę dotyczą ich samych? Czy raczej części nas samych, których jeszcze nie rozumiemy? W kolejnym punkcie dowiesz się, że pewne osoby nie pojawiają się w twoim życiu przypadkowo. Mogą one być lustrem i być może zmiana, której doświadczasz, nie pochodzi od nich, lecz od tego, co w tobie budzą. Teoria Junga o powiązanych duszach i zwierciadle psychiki. Carl Gustav Jung wierzył, że nie łączymy się z innymi przypadkowo. Wręcz przeciwnie, wiele związków, które tworzymy, odzwierciedla to, co nosimy wewnątrz siebie, zarówno to, co akceptujemy, jak i to, co tłumimy. Dlatego niektórzy pozostawiają głębokie ślady, podczas gdy inni przechodzą niezauważeni. Ale jak to działa w praktyce? Co to oznacza zwierciadła psychiki? Wyobraź sobie, że przechodzisz przez trudny okres, a nagle poznajesz kogoś, kto zdaje się widzieć poza twoimi słowami. Ta osoba rozumie, co czujesz, stawia przed tobą wyzwania w sposób, w jaki nikt inny tego nie robi, sprawiając, że zaczynasz myśleć o rzeczach, o których wcześniej po prostu nie myślałeś. Dzieje się tak, ponieważ odzwierciedla ona coś, co już istniało w tobie, ale czego samemu być może nie potrafiłeś zauważyć. Jung nazywał to projekcją mechanizmem psychologicznym, w którym przypisujemy innym cechy wady lub pragnienia, które tak naprawdę są nasze. Czasem te projekcje są świadome, jak w przypadku głębokiego podziwu dla kogoś i chęci bycia podobnym do tej osoby, ale często pochodzą z miejsca, które nie potrafimy dostrzec jasno naszej cienia. Co twój cień mówi o połączeniach, które przyciągasz? Według Junga cień to wszystko, co tłumimy w sobie, nasze lęki, niepewności, traumy, ale także niewykorzystane potencjały. A najbardziej interesujące osoby, które mają na nas największy wpływ, zazwyczaj są tymi, które dotykają tego cienia bezpośrednio lub pośrednio. Ktoś, kto wywołuje w tobie gniew, może pokazywać ci części siebie, których unikasz konfrontacji.
Ta osoba, którą podziwiasz, może odzwierciedlać talenty, których jeszcze nie zdobyłeś, odwagi rozwijać. Kto wywołuje w tobie dyskomfort, może kwestionować przekonania, które już ci nie służą, ale których nadal się trzymasz. Gdy spotykamy kogoś i czujemy silne połączenie zazwyczaj, dlatego że ta osoba pomaga nam ujrzeć część siebie, która wymaga pracy integracji lub uznania, relacje stanowią bramy transformacji. Jeśli spojrzysz na osoby, które najbardziej na ciebie wpłynęły, zobaczysz, że każda z nich wniosła coś istotnego do twojej podróży. Niektóre z nich były wsparciem i schronieniem, pomagając ci poczuć się zauważonym i zrozumianym. Inne stanowiły prawdziwe wyzwania, odsłaniając twoje rany i zmuszając do stawienia czoła trudnej prawdzie. W obu przypadkach coś w tobie zostało aktywowane. Dlatego nie możemy bagatelizować znaczenia połączeń, które tworzymy w trakcie życia. Nie są to tylko przypadkowe spotkania, lecz okazje do rozwoju ekspansji i samopoznania. Teraz zatrzymaj się i zastanów, kto był ostatnią osobą, która naprawdę cię poruszyła. Co ta osoba pokazała o sobie, czego być może jeszcze w pełni nie zauważyłeś. Jeśli każde spotkanie niesie ze sobą lekcję, może prawdziwe pytanie nie brzmi, dlaczego pewne osoby pojawiają się w twoim życiu, ale raczej, co jesteś gotowy odkryć o sobie poprzez nie. W kolejnym temacie będziemy zgłębiać jeszcze głębsze pojęcie relacje karmiczne. Czy niektóre dusze są naprawdę przeznaczone do ponownego spotkania, a może wszystko sprowadza się do powtarzających się nieświadomych wzorców? Karmiczne związki, przeznaczenie czy powtarzające się wzorce? Czy kiedykolwiek spotkałeś kogoś, kto wydawał się znajomy, nawet jeśli to było pierwsze spotkanie? Jakby niewytłumaczalna energia była obecna, tworząc natychmiastowe i intensywne połączenie. Być może ta osoba wkroczyła do twojego życia jak huragan, wprowadzając zamieszanie, budząc głębokie uczucia i przynosząc wpływ, którego nigdy się nie spodziewałeś. Albo może to była cicha więź, która z czasem okazała się kluczowym elementem w twojej podróży. Pytanie brzmi, czy te połączenia to przypadek, nieuchronny los, czy po prostu powtarzające się nieświadome wzorce. Czym są związki karmiczne? W duchowości często mówi się o karmicznych powiązaniach, spotkaniach między duszami, które zdają się być przeznaczone do wydarzenia. Główna idea polega na tym, że te relacje przychodzą z konkretnym celem, uczą, stawiają wyzwania i przyspieszają rozwój osobisty. Te połączenia mogą być pasjonujące i transformujące, ale także mogą być bolesne i pełne wyzwań. Dzieje się tak dlatego, że często osoba, która nas najbardziej porusza, jest dokładnie tą, która aktywuje nasze najgłębsze rany.
I wła tutaj pojawia się wizja Carla Junga. Zamiast mówić o karmie w kategoriach duchowych, Jung proponuje potężne wyjaśnienie psychologiczne. Powtarzamy historię aż do momentu, kiedy wyciągniemy z nich naukę, jaką chcą nam przekazać. Innymi słowy, niektóre intensywne połączenia nie mają miejsca z powodu ustalonego przeznaczenia, lecz dlatego, że nosimy ze sobą nieświadome wzorce, które prowadzą nas do przeżywania określonych typów doświadczeń, zwłaszcza tych, których jeszcze w pełni nie rozumiemy. Powtarzające się wzorce, czy to przypadek, czy wezwanie do transformacji, Jung wierzył, że nasza psychika przechowuje emocjonalne zapisy, które głęboko wpływają na to, kogo przyciągamy i jak się z nim relacjonujemy. Jeśli przyjrzeć się swoim najbardziej znaczącym relacjom, można dostrzec pewien wzorzec osoby, które pojawiły się w twoim życiu w tym samym emocjonalnym momencie, w którym tkwiłeś w konkretnym cyklu. Połączenia, które wydawały się intensywne i przeznaczone, ale zakończone nagle lub boleśnie. Relacje, które odzwierciedlają doświadczenia z przeszłości, czy to z dzieciństwa, poprzednich związków, czy nawet z relacji z rodzicami. Dzieje się tak, ponieważ często nasza podświadomość stara się odtwarzać sytuacje nierozwiązane. Na przykład, jeśli dorastałeś bez uznania, możesz być przyciągany przez osoby, które wzmacniają to uczucie niewidzialności. Jeśli boisz się porzucenia, możesz nieświadomie szukać niestabilnych relacji potwierdzających tę wiarę. Jeśli nauczysz się kojarzyć miłość z cierpieniem, możesz angażować się w związki nacechowane emocjonalną intensywnością i bólem. Im bardziej ignorujesz te wzorce, tym bardziej życie wydaje się upierać w powtarzaniu tej samej lekcji. Jak odróżnić spotkanie karmiczne od nieświadomego wzorca? Kluczem do zrozumienia, czy połączenie to związek karmiczny, czyli transformujące doświadczenie, które przyszłoby nauczyć czegoś, czy też jedynie powtarzający się cykl w twoim psychice, jest obserwacja, w jaki sposób to połączenie wpływa na ciebie. A zadaj sobie pytanie, czy ten związek pozwala mi się rozwijać, pomaga mi stać się bardziej świadomym siebie? Czy raczej czuję, że tylko powtarzam stare traumy, nie ruszając się z miejsca? Czy istnieje prawdziwa nauka, która napędza mnie do przodu, a może tkwię po prostu w tych samych rodzajach dynamik? Karmiczne relacje nie muszą być bolesne. Mogą być intensywne, ale również uwalniające, o ile jesteś świadomy tego, co się dzieje i chętny do nauki z doświadczenia. Wielka lekcja znaczących spotkań. Jeśli czujesz, że niektórzy ludzie pojawili się w twoim życiu z większym celem, prawdopodobnie masz rację. Ale pytanie, które naprawdę się liczy, brzmi, czy zwracasz uwagę na to, czego próbują cię nauczyć, bo w końcu nie chodzi o drugą osobę. Chodzi o ciebie.
Oto co trzeba zobaczyć, uzdrowić, zrozumieć. Kiedy nauczysz się patrzeć na te spotkania, nie jako przypadki losu, ale jako zaproszenia do samopoznania, twój sposób bycia w relacjach zmienia się kompletnie. W następnym punkcie omówimy fascynujące zjawisko. Dlaczego niektórzy ludzie pojawiają się w twoim życiu i po prostu nigdy nie odchodzą z twojego serca nawet po latach? Czy mają nadal coś do nauczenia? Czy to my nie potrafimy się oderwać? O co chodzi z relacjami karmicznymi? W duchowości często mówi się o karmicznych połączeniach między duszami, które wydają się być przeznaczone do zaistnienia. Główna idea polega na tym, że te relacje przychodzą z konkretnym celem nauczyć, zainspirować i przyspieszyć rozwój osobisty. Te połączenia mogą być pasjonujące i transformacyjne, ale także mogą być bolesne i pełne wyzwań. Dzieje się tak dlatego, że często osoba, która najbardziej wpływa na nas, jest właśnie tą, która aktywuje nasze najgłębsze rany. Oto właśnie wchodzi w grę wizja Carla Junga. Zamiast mówić o karmie w kategoriach duchowych, Jung oferuje nam potężne wytłumaczenie psychologiczne. Powtarzamy historię aż do momentu, gdy nauczymy się lekcji, jaką chcą nam przekazać. Innymi słowy, niektóre intensywne związki nie zdarzają się z powodu przeznaczenia, lecz dlatego, że niesiemy ze sobą nieświadome wzorce, które prowadzą nas do powtarzania pewnych rodzajów doświadczeń, zwłaszcza tych, których wciąż nie potrafimy w pełni zrozumieć. Powtarzające się wzorce. Czy to zbieg okoliczności, czy wezwanie do transformacji, Jung wierzył, że nasza psychika przechowuje emocjonalne zapisy, które głęboko wpływają na to, kogo przyciągamy i jak się z nim relacjonujemy. Jeśli się zatrzymasz i przyjrzysz swoim najważniejszym relacjom, możesz zauważyć pewien wzorzec osoby, które pojawiły się w twoim życiu w tym samym momencie emocjonalnym, w którym tkwiłeś w określonym cyklu. Połączenia, które wydawały się intensywne i przeznaczone, ale zakończone nagle lub boleśnie. Relacje, które odzwierciedlają doświadczenia z przeszłości, czy to z dzieciństwa poprzednich związków, czy nawet relacji z rodzicami. Dzieje się tak, ponieważ często nasze podświadome pragnienia starają się odtworzyć nierozwiązane sytuacje. Na przykład, jeśli dorastałeś bez uznania, możesz być przyciągany przez osoby, które potwierdzają to uczucie niewidzialności. Jeśli boisz się porzucenia, możesz nieświadomie poszukiwać niestabilnych relacji, które potwierdzą tę wiarę. Jeśli nauczyłeś się kojarzyć miłość z cierpieniem, możesz być zaangażowany w związki nacechowane intensywnymi emocjami i bólem. Im bardziej ignorujesz te wzorce, tym bardziej życie wydaje się uparcie powtarzać tę samą lekcję. Jak odróżnić spotkanie karmiczne od nieświadomego wzorca?
Kluczem do zrozumienia, czy dana relacja jest karmicznym związkiem, czyli doświadczeniem transformacyjnym, które przyszło nauczyć czegoś, czy po prostu powtarzającym się cyklem Twojej psychiki, jest obserwacja, w jaki sposób ta relacja wpływa na ciebie. Zadaj sobie pytanie, czy ten związek sprawia, że rosnę, pomaga mi stać się bardziej świadomym siebie? A może czuję, że po prostu odkładam na nowo stare traumy, nie ruszając się z miejsca? Czy istnieje autentyczna nauka, która mnie napędza do przodu, a może utknąłem po prostu w tych samych rodzajach dynamik? Karmiczne relacje nie muszą być bolesne. Mogą być intensywne, ale również wyzwalające pod warunkiem, że jesteś świadomy tego, co się dzieje i chętny do nauki z doświadczenia. Wielka lekcja z istotnych spotkań. Jeśli czujesz, że niektórzy ludzie pojawili się w twoim życiu z większym celem, to prawdopodobnie masz rację. Ale pytanie, które naprawdę się liczy, brzmi, czy zwracasz uwagę na to, czego próbują cię nauczyć. Bo ostatecznie nie chodzi o drugą osobę. Chodzi o ciebie. O to, co musi zostać zauważone, uzdrowione, zrozumiane. Kiedy nauczysz się patrzeć na te spotkania nie jako przypadki losu, ale jako zaproszenia do samopoznania, sposób, w jaki się relacjonujesz, zmienia się całkowicie. W następnym punkcie omówimy fascynujące zjawisko, dlaczego niektórzy ludzie pojawiają się w twoim życiu i po prostu nigdy nie odchodzą z twojego serca, nawet po latach. Czy mają one nadal coś do nauczenia? Czy to my nie możemy ich puścić? Może to być ktoś, z kim miałeś intensywny związek, przyjaciel, który głęboko odcisnął piętno na twojej historii, albo nawet ktoś, kto przeszedł przez twoje życie na krótko, ale pozostawił trwałe wrażenie. Czas płynie, idziesz dalej, poznajesz innych ludzi, ale pamięć o tym połączeniu pozostaje. Czasem śnisz o tej osobie, nie rozumiejąc dlaczego. Inne rzeczy, czasem coś w codziennym życiu, muzyka, zapach, losowe zdanie, przywracają tę energię, ten emocjonalny wpływ. Dlaczego tak się dzieje? Czy te połączenia są duchowe, częścią większego przeznaczenia, czy może istnieje głębsze wyjaśnienie psychologiczne, efekt niewidzialnych więzów? Carl Jung wierzył, że ludzie nie tylko pojawiają się w naszym życiu z jakiegoś powodu, ale pozostają w naszej psychice, dopóki mamy coś do rozwiązania wewnętrznie. Co to oznacza? Niektórzy ludzie pozostają żywi w twoim umyśle, ponieważ nadal niosą w sobie części ciebie, które muszą zostać zrozumiane, uzdrowione lub zintegrowane. Inni reprezentują coś, czego straciłeś, ale nie zaakceptowałeś. A są tacy, którzy obudzili w tobie aspekty, które były uśpione, ale których jeszcze nie odważyłeś się samodzielnie badać. Innymi słowy, niektóre osoby pozostają w twojej energii, nie dlatego, że powinny nadal być fizycznie w twoim życiu, ale dlatego, że wpływ, jaki miały na ciebie, nadal wymaga wewnętrznej pracy. Psychologiczne lustro.
Powód, dla którego nie możemy zapomnieć. Jung twierdził, że najbardziej znaczące relacje to te, które pełnią rolę lustra dla nas. Inne słowa, niektórzy ludzie pozostawiają tak silne wrażenie, ponieważ pokazali nam coś o sobie, czego sami nie byliśmy gotowi zobaczyć. To może być wspaniałe, jak ktoś, kto pomógł nam obudzić naszą kreatywność, odwagę lub autentyczność. Ale może też być bolesne, jak związek, który uświadomił nam nasze własne lęki, niepewności i nieświadome wzorce. Jeśli ktoś przyniósł ci radość, być może ta osoba aktywowała w tobie stronę, którą musisz odzyskać samodzielnie. Jeśli ktoś cię skrzywdził, być może to doświadczenie ujawniło coś w tobie, co trzeba przekształcić. Jeśli ktoś cię zainspirował, być może było to zaproszenie do stania się osobą, jaką zawsze chciałeś być. Kiedy nie przetworzysz tych emocji, będą one nadal rezonować w twojej psychice, pojawiając się w snach, myślach i nawet wpływając na twoje obecne relacje. Czy to miłość, obsesja, czy po prostu nierozwiązana energia? Często, gdy ktoś nie wychodzi nam z głowy, mamy wrażenie, że nadal kochamy tę osobę, albo że los powinien ponownie ich połączyć. Ale czy to naprawdę prawda? Czy może po prostu mylimy nierozwiązane emocje z sygnałem od wszechświata? Prawdą jest, że nie każde intensywne połączenie oznacza, że ta osoba powinna pozostać w twoim życiu. Czasem ta wytrwała energia to jedynie sygnał, aby spojrzeć w głąb siebie i zrozumieć, co ta relacja aktywowała w tobie. Kilka pytań, które mogą ci pomóc zrozumieć, co naprawdę się dzieje. Czy to połączenie przyniosło mi wzrost, czy tylko cierpienie? Co podziwiam lub pragnę w tej osobie, co być może muszę rozwijać w sobie? Czy to możliwe, że to ja projektuję coś na tej relacji, zamiast widzieć ją taką, jaka była, naprawdę kim była ta osoba dla mnie i czego jeszcze nie odkryłem w sobie? Uwolnienie kogoś nie oznacza zapominania, lecz integrację. Jedynym sposobem, aby naprawdę oderwać się od przeszłości, nie jest próba siłowego zapomnienia, ale zintegrowanie tego, czego nauczyłaś, nauczyłeś. To oznacza spojrzenie na tę relację nie jako błąd czy żal, ale jako doświadczenie, które przyczyniło się do twojego rozwoju. Ponieważ w końcu niektóre osoby pojawiają się w naszym życiu, aby być bramą do nowego rozdziału, a nie zostać na zawsze. Kiedy zaakceptujemy, to niesamowite rzeczy się zdarzają. Emocjonalny ciężar tej więzi zaczyna się rozpuszczać, a w końcu czujesz się wolny. Ale istnieje pewien konkretny rodzaj połączenia, które może być jeszcze trudniejszy do oderwania, te, które nigdy nie miały prawdziwego zakończenia.
W kolejnym temacie omówimy zjawisko niedokończonych historii i jak może ono trzymać nas energetycznie przez lata, nawet gdy staramy się iść do przodu. Potrzeba psychologicznego zamykania. Nasz mózg poszukuje wzorców wniosków i zakończeń. Kiedy coś się dzieje bez jasnego wyjaśnienia, bez ostatecznej rozmowy, bez emocjonalnego zakończenia, nasz umysł tkwi w próbie rozwiązania tego, co nigdy nie zostało rozwiązane. Jung tłumaczył, że nieświadomość nie radzi sobie dobrze z pustymi emocjonalnymi przestrzeniami. Jeśli nie ma zakończenia, nasze podświadome nadal przypomina o osobie sytuacji chwili. Jakby szukało odpowiedzi, które nigdy nie zostały udzielone. To tłumaczy, dlaczego nieukończone historie najbardziej nas prześladują. Jeśli kiedykolwiek słyszałeś o zjawisku Zeigarnik, to pokazuje ono, że nasz mózg znacznie lepiej zapamiętuje rzeczy niedokończone niż te, które mają jasne zakończenie. Czyli nie zawsze chodzi o osobę, ale o brak prawdziwego zakończenia. Co cię trzyma? Jeśli stare połączenie wciąż obciąża twoje myśli, zadaj sobie to pytanie, co pozostało bez odpowiedzi? Która część mnie wciąż oczekuje na zamknięcie? Czy trzymam tę pamięć, bo boję się tego, co przyjdzie potem? Często przywiązujemy się do jakiejś historii, ponieważ głęboko w naszej duszy chroni ona przed niepewnością tego, co nadejdzie. Jeśli zaakceptujemy, że to już koniec, musimy zmierzyć się z nieznanym, co samo w sobie może być przerażające. Dlatego nasza podświadomość tworzy iluzję ciągłości, sprawiając, że przeżywamy tę więź na nowo, jakby w pewnym momencie odpowiedź, której brak, miała się pojawić. Prawda jednak jest taka, że prawdziwe zamknięcie nigdy nie przychodzi od drugiej osoby. Pochodzi to z naszej decyzji o zaakceptowaniu faktu, że nie każda historia potrzebuje doskonałego zakończenia. Kiedy to zaakceptujemy, dzieje się coś wyzwalającego: przeszłość traci władzę nad teraźniejszością. Teraz, jeśli niektóre historie pozostawiają w nas trwały ślad, istnieje pewien szczególny rodzaj połączenia, który nieodwracalnie nas zmienia. W jungowskiej psychologii istnieje pojęcie zwane projekcją archetypiczną, które opisuje rolę katalizatorów dusz. To oznacza, że w pewnych momentach życia przyciągamy i jesteśmy przyciągani do osób, które niosą coś, co musimy zintegrować w sobie. Te połączenia są jak katalizatory, czasami ujawniają nam naszą stronę, która dotąd była uśpiona. Inne z kolei sprawiają, że kwestionujemy przekonania, w które niegdyś wierzyliśmy niewzruszenie. W niektórych przypadkach wywołują tak intensywne zmiany, że niemożliwe jest powrócenie do tego, kim byliśmy wcześniej.
Pomyśl o osobie, która zainspirowała cię do spojrzenia na życie w zupełnie nowy sposób. Albo tamto spotkanie, które wszystko namieszało, wyrwało cię ze strefy komfortu i zmusiło do zobaczenia rzeczy, których wcześniej ignorowałeś. Te katalizatory dusz przychodzą, aby łamać schematy i otwierać wewnętrzne drzwi, których sami być może nigdy byśmy nie otworzyli. Kiedy transformacja boli? Co ciekawe, te połączenia nie zawsze są łatwe. W rzeczywistości często przynoszą one burze emocjonalne wyzwania, a nawet ból. Dlaczego? Ponieważ prawdziwa zmiana nigdy nie następuje w wygodzie. Jeśli ktoś wkroczył w twoje życie i podważył twoje przekonania, sprawił, że poczułeś rzeczy, których wcześniej nie doświadczałeś, albo zmusił cię do rozwoju, to ta osoba odegrała głęboką rolę w twojej podróży. To nie oznacza, że wszystkie te relacje muszą trwać wiecznie. W rzeczywistości niektóre z tych dusz pojawiają się tylko po to, aby nas czegoś nauczyć, po czym odchodzą. Problem pojawia się, gdy przywiązujemy się do osoby zamiast do nauki. I wtedy pojawia się pytanie, jeśli to połączenie zmieniło cię, ale już nie ma sensu. Jesteś gotowy, aby puścić. W następnym punkcie omówimy jedno z największych wyzwań tych transformujących relacji. Trudność z oderwaniem się od tego, co już spełniło swoje zadanie w twoim życiu. Puścić, kiedy połączenie wykonało swoje zadanie. Jeśli jest coś trudnego do zaakceptowania, to fakt, że nie każde połączenie, które nas zmienia, musi trwać wiecznie. I to jedna z najbardziej bolesnych lekcji życia – puścić coś, co już spełniło swoje zadanie, ale wciąż ciąży nam na sercu. Dlaczego tak trudno nam puścić? Ponieważ mylimy wpływ z trwałością. Jeśli coś było intensywne, głębokie, zapadające w pamięć, nasz umysł zakłada, że powinno trwać wiecznie. Ale co jeśli ta więź nie była stworzona, by pozostać tylko, by zmienić ciebie? Puścić nie oznacza zapomnieć, to znaczy zintegrować. Kiedy połączenie dobiega końca, pokusa polega na próbie przymusowego oderwania się od niego, blokowanie, unikanie, udawanie, że nigdy nie miało miejsca. Jednak to nie działa. To, czego odmawiasz, tylko rośnie. Sekretem nie jest zniszczenie połączenia, ale zintegrowanie tego, co ci przyniosło. Zaakceptowanie, że ta osoba była lustrem, które obudziło coś w tobie, co popchnęło cię do następnego etapu twojego życia. Teraz ten etap wymaga nowej przestrzeni, bez niepotrzebnego ciężaru. Co teraz z tym zrobisz? Pomyśl o połączeniach, które już zmieniły twoje życie. O ludziach, którzy cię zainspirowali, nauczyli, pomogli ci w rozwoju. Co od nich się nauczyłeś? A co jeszcze trzymasz mocno, a powinieneś już puścić, możesz tkwić w przeszłości.
Albo możesz czerpać nauki z tego, co niesie to połączenie i iść naprzód silniejszy, bardziej świadomy i całościowy. Wybór należy do ciebie. Teraz chcę usłyszeć od ciebie. Jeśli ta refleksja miała sens dla ciebie, napisz mi w komentarzach, jaka więź zmieniła twoje życie na zawsze. A jeśli ten film dotknął cię w jakiś sposób, daj łapkę w górę, udostępnij i zasubskrybuj kanał, włącz dzwonek, aby kontynuować tę podróż ze mną. Ponieważ tutaj nie wierzymy w przypadkowe spotkania. Jeśli dotarłeś aż tutaj, to dlatego, że ta wiadomość była dla ciebie. Do zobaczenia w następnym filmie.